Jesteśmy na Dniach Pola Danko w Szelejewie koło Gostynia, a ze mną jest pan Grzegorz Magdziak, przedstawiciel Danko na teren Polski Zachodniej i Centralnej. Bardzo miło tutaj gościć.
Witam serdecznie. Dzień dobry.
Jesteśmy tutaj w, w miejscu, gdzie można zobaczyć bardzo wiele waszych odmian i chciałem zapytać, co nowego w tym roku można zobaczyć w odróżnieniu do, do poprzednich lat.
No, w każdym gatunku mamy w tym roku czym się pochwalić. Tutaj zaczynając od najważniejszego gatunku, czyli pszenicy ozimej, najczęściej uprawiany gatunek w Polsce. Tutaj wprowadzamy nową pszenicę Alegoria, pszenica jakościowa. To, co ją wyróżnia, to przede wszystkim największy plon. W doświadczeniach Coboru w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to było numer jeden plonie. Na poziomie intensywnym była numer jeden, na poziomie mniej intensywnym A jeden była numer dwa, więc tutaj jest no, plon przede wszystkim. To, co wyróżnia tą pszenicę, to to, że jest to pszenica w typie pojedynczego kłosa. Te pszenice krzewią się normalnie jesienią, natomiast wiosną nie puszczają tych dodatkowych zbędnych rozkrzewień, które za chwilę obumrą, ale pobierają pokarm, wodę, więc nie ma tych zbędnych rozkrzewień, które, które no, obciążają tą roślinę. I Alegoria przez to lepiej toleruje wody, suszę, niedobory wody, lepiej sobie radzi w tych trudnych warunkach, które coraz częściej nas nawiedzają. Poza tym jest to super zdrowa, średnio krótka pszenica o bardzo wysokiej, bardzo wysokiej sztywności, zdrowotności, co powoduje, że rolnik może zaoszczędzić troszeczkę kosztów, nie musi tutaj jakoś intensywnie chronić, takie środki powiedzmy średniej półki spokojnie wystarczają w ochronie. Kolejny gatunek, który mamy tutaj kilka nowości, jest to pszenżyto. Pojawia się pszenżyto Tiesto na gleby słabe i bardzo słabe. No, w Polsce mamy wiele gleb właśnie mozaikowatych, słabszych i na tych glebach to Tiesto sobie będzie bardzo dobrze radziło. W odróżnieniu do innych odmian pszenżyta, Tiesto wykłoszone już było około tygodnia, nawet może do dziesięciu dni szybciej jak wszystkie inne pszenżyta, co powoduje, że one szybciej dojrzewa. No, w tym roku mamy wyjątkowo korzystne warunki tutaj powiedzmy w Wielkopolsce i te deszcze spowodowały, że dojrzały, dojrzewają te zboża w komfortowych warunkach, natomiast w wieloleciu często w czerwcu mieliśmy już trzydziestostopniowe upały, susze bardzo duże i takie pszenżyto sobie na pewno bardzo dobrze poradzi. Poza tym naszym hitem ogromnym jest Tributo, krótkosłome pszenżyto. Ono bardzo taki szeroki wachlarz uprawy gleb ma. Można je uprawiać na glebach od takiej powiedzmy dobrej piątki nawet do czwartej, trzeciej klasy, gdzie można bardzo duże sukcesy uzyskiwać. Super sztywne, super plenne pszenżyto o bardzo wysokiej zdrowotności, które też można uprawiać w takich glebach mozaikowatych, ale też z nieuregulowanym P H. To też jest jego duży atut. No i też pszenżyto Tributo jest takim pszenżytem, które nie porasta nam, więc to też jest jego atut powiedzmy w takich trudnych, mokrych żniwach. W kolejnym gatunku, w jęczmieniu, mamy tutaj się czym też pochwalić, wielorzędowy Winnie jęczmień, który bardzo wysoko plonuje, bardzo duża zdrowotność i sztywność, ale Winnie to też jęczmień, który ma, posiada, posiada tolerancję na wirusa żółtej karłowatości jęczmienia, co w tym ostatnim roku powoduje, pokazuje, że to był ogromny problem. Nie zawsze tą mszycę dało się zwalczyć w terminie, jakieś tam różne czynniki atmosferyczne nieraz przeszkadzają.
I ten Winnie jęczmień na pewno sobie lepiej poradzi z tymi wirusami, poza tym jest bardzo zdrowym jęczmieniem, więc też nie ma tutaj z nim po drodze jakichś problemów. No i oczywiście musimy tutaj wspomnieć o życie. Jesteśmy na Wielkopolsce, tutaj żyta się bardzo dużo uprawia. Mamy całą gamę żyt populacyjnych, mamy całą gamę żyt już teraz mieszańcowych. Zwłaszcza, zwłaszcza chciałem na dwie odmiany nowe zwrócić uwagę, Miranos i Gulden to są odmiany, które można na glebach słabych uprawiać i bardzo słabych. Zwłaszcza Gulden, który ma bardzo wysoką, czy nawet najwyższą zawartość białka pośród żyt mieszańcowych, co sprawia, że można go doskonale spożytkować w, u siebie w gospodarstwie jako, jako pasza, czy sprzedać na młyn. Wszędzie będzie chętnie, chętnie sprzedany czy, czy spożytkowany. Poza tym ma dużą odporność na, na choroby, zwłaszcza na rynchosporiozę rekordową, a poza tym Gulden jest odmianą, która właśnie w takich glebach wielkopolskich słabych, bardzo słabych, tu nam się doskonale sprawdza, więc tutaj zalecamy też tego Guldena w trudnych warunkach. To takie właśnie nasze najważniejsze odmiany.
Wspomniał Pan o wielu odmianach i odmiana to bardzo ważny czynnik, ale to jedno, ale mówił też Pan bardzo ciekawe rzeczy podczas obchodu pól o też zmianie terminu siewów niektórych gatunków zbóż i chciałbym ten wątek rozwinąć. Co to oznacza i czy to wynika właśnie z kwestii przebiegu pogody, czy są też inne względy, które przy niektórych odmianach, przy gatunkach zbóż i odmianach sugerują nam późniejszy niż tradycyjnie się do tego przyzwyczailiśmy termin siewu?
Klimat nam się bardzo zmienia. Myślę, że to, to ostatnie lata to jest, no, nie trzeba tutaj wielu lat, żeby obserwować, kilka lat wystarczyło, żeby, żeby tutaj zobaczyć te zmiany. Coraz większe problemy właśnie z tą mszycą, która roznosi wirusy, powoduje, że no niestety zmusza nas sytuacja, żeby siać później te zboża. I tak powiedzmy, że żyto jest gatunkiem, który musi być w terminie zasiane. Tutaj nie możemy tego zmieniać, bo ono się musi rozkrzewić jesienią i tutaj, tutaj się z tym nic nie dzieje, nic się nie robi. Natomiast zwłaszcza w jęczmieniu ozimym mamy dużą różnicę w terminie siewu. Tutaj wielu rolników przechodzi już na siewy końcówki września, a nawet początek, początek października. Wychodzi to bardzo dobrze, unika się tej mszycy. Warto też zwrócić uwagę, że mszyca atakuje również pszenicę i pszenżyta, to nie jest tylko jęczmień. W jęczmieniu może jest to bardziej zauważalne, że jak mszyca zaatakuje i rozniesie wirusa żółtej karłowatości jęczmienia, no to ten jęczmień jest do likwidacji. Natomiast w przypadku pszenżyt, pszenic, no nie jest tak, że jest do likwidacji, tam pofaluje troszeczkę, troszeczkę ten łan. Pewnie się to odbije na jakimś tam stopniu, na jakimś stopniu na, na plonie. Niemniej jednak nie ma takiego problemu, żeby to zaorać. Natomiast późniejsze siewy powodują, że no troszeczkę się tej mszycy unika, ten jeden czy dwa zabiegi można, trzeba pewnie tak zrobić, ale nie, no nie trzeba będzie trzech czy czterech zabiegów, jeśli by zasiać ten jęczmień w połowie września, no to będzie trzeba przynajmniej kilka zabiegów zrobić, nie? Dobre kilka.
Skoro mówimy o późnym terminie siewu, to doświadczenia ubiegłej jesieni, jeżeli chodzi o plantator buraka cukrowego, gdzie te buraki często później schodziły pola niż taki był plan i było często ryzyko, czy sadzić jeszcze tą późną pszenicę, czy nie, to chciałem zapytać o wasze doświadczenia, rekomendacje, które odmiany z waszego portfolio nadają się takiego bardzo późnego siewu.
No już takiego ekstremalnego, bo tak no praktycznie październik to większość odmian dzisiaj możemy siać, bo ten klimat mamy taki, że, że w październiku to No, większość odmian można siać. No, jeśli chodzi o późne siewy, to już mówimy tak powiedzmy połowa listopada czy, czy nawet do grudnia. No to tutaj charakteryzuje się taka odmiana jak Gentleman przede wszystkim, który znosi późniejsze siewy, on się bardzo dobrze krzewi. Również dobrze nam się sprawdzała kariatyda, która to jest wcześniejsza pszenica właśnie w późniejszych siewach. Odmiana, która się również dobrze dokrzewia jesienią, bo wiadomo, że jak się zasieje gdzieś tam na przełomie listopada, grudnia, może być pięknie, może nam się rozkrzewić tą jesienią czy zimą, ale może być równie dobrze przymrozek i ta roślina stanie na pierwszym listku, nam się nie rozkrzewi. Więc trzeba już takie odmiany dobierać, żeby wtedy już też dokrzewiały nam się bardzo dobrze również wiosną. Właśnie Gentleman czy kariatyda tutaj pod tym kątem może być uprawiana.
Ciepłe zimy w ostatnich latach także zachęcały do siania przewódek i tutaj chciałem zapytać o wasze doświadczenie, rekomendacje w tym zakresie, jeżeli chodzi o, o przewódki, co wy z waszego portfolio rekomendujecie?
No tak, przewódki jak najbardziej, to by tak, tak podzielić troszeczkę. W przypadku pszenic, no pszenicę ozimę można siać no niemal do końca roku i to powiedzmy lepiej wychodzi jak, jak jare pszenice, nie ma co ukrywać. Chociaż oczywiście przewódkowe pszenice można uprawiać, jeśli ktoś sobie życzy. Natomiast w przypadku pszenżyt, no już powiedzmy ten październik siejemy te pszenżyta, początek listopada nieraz rolnicy też sieją, powiedzmy, że to jeszcze w miarę jest w stanie wyjść. Natomiast jak już przychodzi połowa listopada czy, czy bliżej grudnia, no to wtedy jest duże ryzyko siania pszenżyta ozimego i wtedy jest zasadość, żeby siać właśnie przewódkowe pszenżyta. I te, te generalnie przewódki siejemy po połowie listopada, jak najpóźniej. Atut jest taki, że w przypadku jakichkolwiek susz wiosennych, czy późno wiosennych, czy już nie ma teraz przed żniwami, te zboża przewódkowe mają bardziej silnie, silnie rozwinięty system korzeniowy, co powoduje, że one no, zawsze z tych głębszych warstw pobierają wodę, są w stanie stabilniej, lepiej zaplonować niż takie y, siane wiosną. Im większa susza, tym większa różnica w plonie między przewódkami a siewami wiosennymi. Też takie nowo, nowość jest z siewami jęczmienia jarego. Taka opinia zawsze krąży, ten jęczmień lubiał wymarznąć. Mamy już teraz doświadczenia, już nie doświadczenia, a polowe uprawy jęczmienia browarnego. Akurat tutaj jest odmiana Laureate, który jest uprawiany w siewach późnojesiennych, czy może nie późno, jesiennych, na przełomie października, listopada. I ten jęczmień tutaj wychodzi bardzo dobrze, mimo tych mrozów tegorocznych piętnaście, siedemnaście, siedemnaście stopni mrozu, czy nawet do osiemnastu miejscami dochodziło. Ten jęczmień przetrwał. Były jakieś przypadki przemarznięć, natomiast to były przypadki tylko, gdy siewy były nie w terminie zrobione. Ważny jest bardzo ten termin, który, żeby zachować, żeby to, ten jęczmień nam tutaj dobrze przezimował. Ważny jest też dobór odmiany, bo to też kilka cech trzeba zachować, żeby była odmiana troszeczkę późniejsza, z dużą odpornością na rynchosporiozę, bo to też w tych siewach jesiennych jest dosyć istotne. W przypadku jęczmienia przede wszystkim.
Ciekawie też wyglądają na waszych plantacjach rośliny strączkowe i białkowe. Mamy tutaj grochy, mamy soję. I chciałem zapytać trochę o soję, bo to jest roślina ciągle jeszcze mało popularna, aczkolwiek dane nieoficjalne, które mamy z Krajowego Zrzeszenia Producentów Rzepaku Roślin Białkowych są takie, że prawdopodobnie w tym roku będziemy mieli rekord, jeżeli chodzi o areał zasiewu soi w Polsce. Z szacunków, jeżeli chodzi o sprzedaż materiałów siewnych, to jest około siedemdziesiąt tysięcy hektarów, które możemy się spodziewać. Czekamy na dane z Agrim, bo one będą w połowie lipca a propos złożonych wniosków o dopłaty, ale jak wy to obserwujecie, oczywiście soja się cieszy większym w tym, w tym sezonie zainteresowaniem rolników.
W tym sezonie na pewno było większe zainteresowanie soją. My widzimy po naszej sprzedaży, to też ta soja nam się sprzedała praktycznie do ostatniego worka. To, co mieliśmy, to sprzedaliśmy. No są oczywiście, to już pomijając tam wcześniejsze, późniejsze, średnie, w średnim terminie dojrzewające, to już powiedzmy no, kwestia doboru, kto w jakim rejonie Polski mieszka. mieszka. Natomiast no, to zainteresowanie soją być może też wynikało, tak do, dociekamy, do, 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 domyślamy się, że no, było duże zniechęcenie co do kukurydzy i, i tak gdy była w pewnym momencie zagwozdka u, u rolników, co siać, co siać, czy zboża jare, których też za wiele na rynku nie było, może soję, może, może, może tą kukurydzę jednak, te ceny wtedy były dosyć niskie. No i część rolników zdecydowało, że zasieje soję, żeby mieć jakąś alternatywę jeszcze, nie tylko tą kukurydzę, tylko soję. No na pewno to wyjdzie z, atu, z plusem atut jakiś taki, że te gleby będą na pewno troszeczkę miały lepszą strukturę gleb, no polepszy się ta struktura gleby. Natomiast no soję wiadomo, no soja w Polsce uprawia się w różnych rejonach Polski, w, w, na różnych areałach. Północ niewiele, centrum Polski powiedzmy tak, no też nie jest to jakiś szał i też to powiedzmy sporadycznie gdzieś tam się trafia. Najwięcej na południu Polski, tam są najlepsze warunki do uprawy soi i myślę, że tą soję warto rozwijać, zwłaszcza na razie, póki mamy odmiany, jakie mamy w tej części południowej, się sprawdzają i, i, i tam warto uprawiać soję. Mamy tutaj, najbardziej polecam, to jest z grupy średnio wczesnych, w średnim terminie dojrzewających, typu Viola, typu Markiza, Askada. Mamy kilka odmian, które na pewno możemy polecić.
Jeśli chodzi jeszcze o rośliny strączkowe, to grochy też cieszą się coraz większą popularnością. Mamy tutaj w Wielkopolsce, no niestety coraz częściej do czynienia z suszą wiosną, więc te siewy grochu są zawsze obarczone trochę ryzykiem, ale warto, bo jeżeli jest optymalna pogoda, to rzeczywiście groch potrafi się wdzięczyć plonem i korzyści też dla gleby i dla roślin następczych też są ogromne. Jakie w zakresie, jeżeli chodzi o rośliny strączkowe, grochu jest wasza oferta?
No tak, grochy to nieoceniona wartość dla gleby, to jedno. To też trzeba liczyć, bo jak to rolnicy mówią, przez najbliższe dwa lata po grochu pszenicy przynajmniej pięćset kilo jest więcej z hektara. To na pewno jest duży atut. To jest taki, powiedzmy, dodatek tylko do tego. Natomiast grochu, groch to jest gatunek takiego naszego klimatu, tej Wielkopolski centralnej, czy tam Polski centralnej. Groch znosi różne gleby, mozaiki, lepiej się sprawdza niż powiedzmy soja w takich mozaikowatych, słabszych glebach.
Groch, tak w tym roku tutaj on w stanie bardzo ładnie zaplonować, nawet powiedzmy takie przeciętne grochy około trzy trzy i pół tony zaplonują, a nawet niektóre pewnie będzie około czterech do pięciu ton, bo takie grochy też miałem okazję oglądać. Mieliśmy atut w tym roku tego, że nie było w tym okresie kwitnienia w tym roku tych takich ekstremalnych upałów, czy rzędu trzydzieści trzydzieści pięć stopni, no bo to jest niestety zabójstwo dla grochów. Groch jest niekiedy przepiękny, niestety no, przychodzą upały, gubi część kwiatów i, i te plony są zdecydowanie niższe. Ale widać, że w tym roku no, poradziły sobie doskonale, mamy tutaj w czym wybierać. Jest Batuta, odmiana grochu, który jest już od wielu lat na rynku i sprawdzony zawsze w górnej części plonowania, jeśli chodzi o soboru. Tutaj no, jest czołówka plenności. Wchodzą nowe odmiany typu, typu Nemo, typu Kazek, też odmiany bardzo cenne, sprawdzone. Już teraz kolejny sezon będzie uprawy i też zalecamy, bo no, sprawdzają się już w gospodarstwach producentów, producentów rolnych.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Grzegorz Magdziak z firmy Danko, moim Państwa gościem. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję pięknie.